Witajcie na moim kanale Joystick. Dziś nagrywam kolejny odcinek. I dlaczego na takim tle? <laughs> Dlatego, że dzisiaj ja jestem tu z boku oczywiście. Dlatego, że dzisiaj mam mało czasu na nagrywanie, no i tutaj muszę nagrać to tak na szybko, dlatego dziś jest mega odcinek, bo będę otwierał o takiego boksa. Mega, nie? Nerf Fortnite X Nerf. Dlatego dziś będziemy otwierali tego boksika, ale jeśli wbijecie 100 subskrypcji na tym kanale pod tym filmem i pod tym filmem zostawicie dodatkowo 350 łapek w górę, to będę otwierał kolejny pistolet, może już nie Fortnite, ale będzie też to pistolet z Nerfa. A więc widzimy się już za chwilę, jak będę odpakowywał tego boksa. A więc witajcie po krótkiej przerwie. Ja tutaj nożykiem rozciąłem tą tasiemkę i już tutaj otwieram, przybliżę. O tak. Tutaj trzeba. O. Dobra, widzę, że w środku mamy jakiś kawałek tekturki. Teraz to, czekajcie, spróbuję to wyjąć. O! Dobra. Wyjąłem. Wyjąłem. Co jest? O! I tak to się prezentuje. Tak się prezentuje pistolet. Czekajcie, tutaj naciągnę i mocny wystrzał, coś czuję, będzie. Łatwo się kręci. Dobra. Dobra, tutaj mamy... Co my tu mamy? Tutaj są strzałki zawinięte w takim papierku. Jezusiu, ile tego papieru? Dobra. Mamy. Oczywiście to nie jest cały pistolet, bo tubę się dołącza do tego. Dlatego za chwilę widzimy się po krótkiej przerwie, jak założę na to tubę. No i mamy piękny rewolwer z Fortnite'a. Czekajcie, teraz naciągnę. O, no co jest? O, i patrzcie. Dobra, teraz widzimy się za chwilę, jak będę już z niego strzelał i zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Więc witajcie po krótkiej przerwie, ja jestem tutaj. I teraz, jeśli ten pistolet wywali tą rolkę papieru, a nie będzie łatwo, bo to mocno stoi, no ogólnie, to będę pod wielkim wrażeniem. Teraz bierzemy naszego rewolwera i tutaj trzymam, potrzymam i... No niestety nie, ale mocny wystrzał wam powiem. Mocny, naprawdę.
Czuć, że mocny. Teraz zobaczycie jeszcze jeden strzał za chwilę. A więc, no fajnie się prezentuje ten pistolet. Rewolwer dokładnie. I teraz powiem wam, czy daleko poleci, bo tutaj sobie strzelę. O kurczę, to z 20 metrów może lecieć. Wam powiem, <laughs> się zdziwiłem, mocny. U? O, no i się skończyły strzałki. Dobra, a więc widzimy się, a właściwie już widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał mój i Dogmana. Dajcie łapkę w górę pod tym filmem. Jeśli chcecie więcej tego typu filmów, to napiszcie w komentarzach. No i siemka.